Cześć, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Życia Młodego Rolnika i w dzisiejszym odcinku, jak sami widzicie po tytule, jedziemy z akcją sadzenia ziemniaków, a zanim do tego przejdzie, no to pojedziemy sobie tutaj naokoło, chociaż zaraz przejedziemy z owsem, żeby mieć jak na poprzeczniakach zawracać, także no my się bierzemy za te siewy owsa i sześćdziesiątka, kurde, tych hamulców jeszcze nie ma, nie? Zapomniałem, zapomniałem, dobra, musimy trójeczkę, bo tutaj jest oczywiście no stroma góra. No i objedziemy sobie tym owsem, no raz dookoła i dwa razy poprzeczniak. No, żeby mieć jak wykręcać z tymi naszymi oczywiście ziemniaczkami, także no będzie dosyć ciekawie. <laughs> Już tam zestawy mamy przyszykowane, jak widać upłynęło mi dziewięćset pięćdziesiąt y, z konta, dlatego już ponieważ kupiłem sobie paletę nasion, yy, no nasion, sadzeniaków oczywiście i co? No i zatankowałem sześćdziesiątkę, żeby no kurde nam nie zgasła podczas sadzenia, bo sześćdziesiątką będziemy sadzić, trzydziestką oczywiście podjedziemy sobie z naszymi nasionami, bo czemu by nie? Ustawimy się gdzieś na naszym poprzeczniaku, zobaczymy jak to będzie. Oczywiście co? Będziemy sadzić od tej strony. Także no tutaj będzie linia prosta, no to jako tako to będzie wyglądać, nie? <laughs> No, ten wielki dzień w końcu nadeszedł. Jakieś większe, konkret-, konkretne pole jest sadzone ziemniakami. Jestem ciekawy, jak ja to będę kopał moją kopaczką i ile tych ziemniorów będziemy mieć. Może, kurde, zarobimy tyle pieniążków, że o Jezu. Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję, moi drodzy widzowie. No i co? Ogólnie jest druga minuta odcinka. Jeżeli wam się odcinek oczywiście spodoba, no to raczej spodoba, no to zapraszam was do zostawienia łapeczki w górę. Oczywiście, jeżeli byście chcieli więcej takich materiałów oglądać w moim wykonaniu, no to subskrypcja z dzwoneczkiem jest mile widziana na tym kanale. Także no, polecam, polecam. Oczywiście do wbijania na Discorda też zapraszam, no bo na Discordzie przeważnie siedzę, siedzę na live'ach, które prowadzę w niedzielę. Ostatnimi czasami w niedzielę wieczorami można ze mną pogadać. No bo zazwyczaj tam jestem. Oczywiście nie sam, bo jest ze mną Karolek i Czitos, do których link w opisie macie też do kanałów. Także no klikajcie i też subskrybujcie, bo oni też robią dosyć ciekawe te materiały.
Chociaż oni ostatnio zaczęli tylko streamować, ja tutaj zostaję z odcinkami, no ale wiecie, oni też siedzą na Discordzie, można z nimi pogadać. Pewnie można będzie kiedyś z-, pograć z nami trzema w farminga, zobaczymy jak to będzie, jak to się uda. I co, ja tutaj sobie zrobię już drugi poprzeczniak i zawijamy na naszą <clears throat> farmę. Zwieziemy sobie wszystko, co jest tutaj nam potrzebne do tych ziemniorów, no i przez kolejne dwadzieścia minut odcinku będziemy sadzić te ziemniory. No, trochę wyzwanie sobie dałem, no ale co? No tak już trzeba robić, nie? Płodozmian sobie ustaliłem. Pierwszy raz ogólnie, od kiedy sadzę ziemniaki, zrobiłem w końcu coś z tymi poprzeczniakami, że nic, żeby tam nic nie rosło. Raczej, no wiecie. U mnie na poprzeczniakach zazwyczaj w ziemniakach nic nie rosło, a teraz będzie ros-, rosnął ten owies, dzięki któremu będziemy w stanie sobie ładnie, elegancko, no, zawrócić, no co mam <laughs> innego powiedzieć. Ale no cóż. I w ogóle tu widzę, że no chwast, chwast wziął, raczej oprysk na chwasty wziął te chwasty w pszenicy. Tam niektóre zostały, ale to tam mniejsza. Dobrze, ważne, że ich już nie będzie. Znaczy w sumie zostać zostaną, tylko że już one tam nie produkują mi nic złego w naszych plonach. I dobra. <clears throat> Piąta minuta. Zajechaliśmy na naszą gospodarkę. Jedziemy odczepić sobie oczywiście nasz siewnik, co często tego nie robię na odcinkach, że odczepiam i przyczepiam inne maszyny, no ale do sześćdziesiątki aż wypada zapiąć siewnik i nasz oczywiście ukochany, naszą ukochaną sadzarkę. Dobra, robimy. Dobra, pięćdziesiąt pięć procent, yy, mamy w sadzarce. Hmm, czy dobrze, czy źle, nie wiem. Weźmiemy się tutaj, zapełnimy, bo czemu by nie. <clears throat> Tutaj ładnie dwie paletki są. Miejmy nadzieję, że wystarczą one na dzisiejszą akcję. Chociaż i tak, i tak na pewno tą akcję będę kończył poza odcinkiem, no bo wiecie, no wszystkiego nie idzie zrobić na odcinku. A tam jest no dosyć jebitny <laughs> kawałek do posadzenia ziemniaków, a widzicie jaką małą mam sadzarkę. Tak samo jak, y, w następnym sezonie będziemy sadzić sobie na live'ie ziemniaki, no bo tutaj gdzie jest pszenica, to ziemniaki się pojawią. Także no też będzie gruba akcja. Też oczywiście sobie obsiejemy owsem naokoło i poprzeczniaki dwa razy. Zobaczymy. No w stu procentach to zrobimy, bo, no bo Lepiej coś mieć obsiane na tych poprzeczniakach i jeszcze jakąś tam kaskę dorwać. No wiadomo, to chociaż jedna, dwie tony tego owsa będzie. Tutaj mam nadzieję, że chociaż z tona będzie tego owsa, bo inaczej no to się popłaczę. Dobra, nie posionym, nie posionym. Chociaż tam walić te zasady, nie? <clears throat> Dobra, sześćdziesiątka ten. Yy, bierzemy i zaczynamy sadzić. Yy, sadzenie chyba będzie optymalne trójką bez gazu. No dobra, dwójeczka. Tam lekki gaz musi być. Ładnie, elegancko. Drugie pole, na którym będziemy mieć ładne ziemniaki. Ładnie ziemniaki posadzone w rządkach równo. No oczywiście za sezon już tak nie będzie pięknie, no bo wiecie, tam jest pole no trochę kopnięte <laughs> kątowo, a tutaj nie mamy trzysta sześćdziesiąt terenu, dobra. I tak patrzę, nie no, w sumie na pewno wydamy tyle nasion, ile no kupiłem, bo no nie ufam temu, bo tutaj niby dwadzieścia procent poszło na, na raz. To tak z ile? Z pięć razy przejedziemy. No przeważnie będziemy, żeby nie było pustego przejazdu, no to będziemy jeździć ile? Nie pięć, pięć razy, tylko sobie będziemy ładnie, elegancko jeździć. No, cztery, dwa razy w jedną, dwa razy w drugą stronę i będziemy się zasypywać. Taka taktyka. Mam nadzieję, że chociaż połowę tego pola sobie zasadzimy. No bo zawrotna prędkość, no ale wiecie, ziemniaki trochę szybciej sadzić, no to tak nie za bardzo. Zwłaszcza tą czeską sadzarką. Chociaż nie wiem, czy to jest czeska, tak mi się wydaje, że one są, no ta sadzarka jest czeska. Na pewno nie polska. <laughs> No jest czeska, bo jest te E takie dzi-, dziwne. <laughs> Z umlautem. Nie no, nie umlautem, z umlautem to było coś by niemieckiego. Się tak zaśmiałem. No i co? Tutaj lecimy, no, z tą oczywiście akcyjką. No, ziemniarów będziemy mieć tyle, że <laughs> no, na pewno przez dziesięć lat byśmy tego nie zjedli. No ale ce-, czego się nie robi dla no, przyjemnych akcji. No bo jednak tutaj kopanie tych ziemniaków to będzie akcja no nieziemska i na pewno to nie będzie jeden odcinek, tylko parę odcinków. No chyba że będziemy to kopać poza odcinkiem na live gdzieś. No też dobra sprawa, będziemy łączyć tą serię z live'ami. No czemu by nie, bo ile można grać na serii na live'ach. <clears throat> Bo w końcu trzeba tego młodego rolnika jakoś, e, ruszyć. I żeby on, kurde, nam tu się za niedługo skończył ten sezon pierwszy. No bo już <laughs> będą, za niedługo będzie półtora roku, jak ten sezon trwa. I to już jest sto czternasty odcinek, no to już <laughs> w ogóle. A my stoimy praktycznie w miejscu, mamy tylko M T Z dokupionego jako większy ciągnik. No troszeczkę pola, no i sześćdziesiąteczkę wyremontowaną. No i wiadomo, te wszystkie osprzęty, które no na początku serii nie kupiłem, to już mamy wszystko wykupione, teraz tylko trzeba wymieniać na nowsze modele. <clears throat> No i co, jeszcze kombajn przecież zmieniłem, no to już jest, no trochę jest tego profitu, nie powiem, że nie. Coś tam jednak jest. W ogóle tutaj tak szeroko idzie, a no nie pamiętam, jak to szło. Dobra. Zatrzymamy się. Tutaj chwilowy postój, sześćdziesiątka niech sobie pochodzi, bo jest zimno, no to żeby jej się nic nie stało. Weźmiemy sobie trzydziestkę. O właśnie, przybiegniemy do trzydziestki i przepalimy ją. Oczywiście z piąteczki ruszymy, no bo z szóstki no to tak nie za bardzo. Bo i tak i tak tutaj się gramoli, żeby wbić się na obroty. I cyk. Szósteczka. I teraz elegancko trzydziestka będzie lecieć w transporcie z dwiema paletami. No na, ty, na tych paletach no to jest około półtora tony. Wieziemy trzydziestką, no to ona już będzie miała mniej więcej jakieś obciążenie, plus trzy tony, trzy i pół tony chyba przyczepa. No to trzydziestka będzie miała co robić. Oczywiście widły mam założone, no bo jak inaczej bym miał palety wrzucić na tą przyczepę. No na pewno nie ręczne. Chociaż też tak bywało czasem, że wiecie, worek po worku się układało. Ale teraz udogodnienie, że trzydziestka matura, no to trzeba przecież korzystać, nie? No właśnie, tak to właśnie jest. Dobra, lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że trzydziestka podjedzie pod tą górę. Wjedziemy sobie na pole. I ładnie, elegancko sobie zasadzimy te ziemniaczki. Już mamy dwunastą minutę, a ja chciałem do dwudziestej minuty yy, zrobić odcinek. Dobra, trzydziestka się zadławiła. Standardzik. Dobra, lecimy, lecimy.
No tutaj no niestety będzie trzeba chyba wymienić trzydziestkę na jakiś inny ciągnik, no chyba że akurat się uda kupić jakąś ładowareczkę, no to wtedy sześćdziesiątka w takich lekkich sprawach będzie jeździła, a trzydziestkę weźmiemy, sprzedamy. No bo po co ma st-, po co ma stać? Dobra. Weźmiemy sobie trzydziestkę tutaj ładnie, elegancko zgasimy. Do sześćdziesiątki wchodzimy. Z kilometra, wiecie, taki no duży krok dla człowieka, mały dla ludzkości. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy. Nie no, kurde, tutaj jednak już trochę <laughs> posadziliśmy przecież tych ziemniaków. No to nawet ubywa, no to nie ma co się stresować. Do dwudziestej minuty to ch-, na pewno połowę gdzieś będziemy mieć zrobioną. Oczywiście co, to jest odcinek na piątek. W sobotę dostaniecie Cattle and Crops. Wiecie, takie oderwanie od <laughs> rzeczywistości farmingowej, żeby nie było. To by tak trzeba wykombinować, bo oczywiście miałem amerykańską y, zacząć od nowa <laughs> nagrywać, no ale niestety no tak mi nie po drodze, bo no trochę inne mam y, godziny grania niż Czitos, no niestety niż pan Edziu, nasz ukochany. Ale może kiedyś się jeszcze coś tam dorwie. Bo i tak amerykańska gospodarka, no to była takim dorywczym, yy, jak to powiedzieć, serialem na moim kanale. Nie no, nie serialem, ale serią <laughs> na moim kanale. I oczywiście co mogę zrobić? No to mogę zrobić sobie, wyłączyć Pudziana. To jest stuprocentowe. Zrobić WoWa na trzydzieści. Zrobić tak. I ładne zdjątko sobie zrobić na miniaturkę, żebyście mieli i klikali w te miniaturki, żeby was zachęcały. No, a ja tu pierdu, pierdu, a sześćdziesiątka sobie to elegancko radzi z tym. Oczywiście yy, z tą sadzareczką. No trochę by do dupy było, jakby z taką małą sadzarką sobie sześćdziesiątka nie poradziła. Chociaż ja mam no, małe plany na tą sadzarkę. A w sumie nie na tą, co mam tutaj, tylko jaką się kupi następną. Bo to już będzie sadzarka chyba do M T Z. Też będzie robić dwa rządki, no ale no koszt zasypowy no to już będzie no o wiele większy, że będziemy mogli sobie no pozwolić na jednym zasypie jechać połowę tego pola. Nie no, tak jak patrzyłem na sadzarki, no to dwa razy większy kosz zasypowy do, do sadzarki. Od tej naszej sadzarki, no to by był idealny i idealnie idzie to zrobić, żeby był. Tylko zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Dobra, sześćdziesiątka lekko wpada kołem. Kurczę, jak ja dawno nie sadziłem ziemniaków, nie? To będą chyba najlepsze ziemniaki do McDonalda w, w moim życiu, bo kurde, no trochę tego nasadzimy. Jedna paleta na pewno pójdzie. Jedna paleta na pewno nasion pójdzie na te pole. Trochę do dupy, że no idealnie w rządku nie damy rady jeździć. W sumie ja nie dam rady jeździć, no bo jakoś tutaj kurde się gubię. No ale cóż. Jestem ciekawy, jak ja będę to kopał. Bo dookoła no to tak nie za bardzo. Bo tamte pole sezon temu mieliśmy wąskie, no to idealnie pasowało, a teraz będziemy mieć szerokie i szerokie. <laughs> Można tak to powiedzieć. Długie, a szerokie. O. Więc będziemy musieli się gdzieś tu ładnie, elegancko pewnie przeciąć. Dobra, idealnie powinniśmy podjechać. Trzydziestkę nie zarąbać. Sześćdziesiątkę sobie cofniemy. I dobra. Dosypujemy. Łe, wziąłem już z drugiej palety. Ale tym się nie przejmujemy, bo to i tak, i tak później chyba pójdzie do siewnika, bo soję jeszcze będziemy musieli posiać w następnym odcinku. I po soi no już będziemy witać taką prawdziwą wiosnę. <laughs> Następny odcinek to będzie dziesięciominutowy, bo będziemy tylko siać soję. Także no, ale później już się nie przejmujcie, będzie odcinek trochę dłuższy, ponieważ będzie trzeba chyba zacząć sianokosy, bo byki już nie będą miały co jeść. Chociaż jeszcze tam cztery snopki mi zostały w obórce, więc no może coś tam one sobie jeszcze skubną. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, tutaj lecimy. Ładnie, elegancko nam sadzi sadzareczka. To muszę przyznać. Najgorsze by było to, jakbym tą moją pierwszą kopaczką kopał, tą elewatorową, co miałem. No bo wiecie, wykopać to jedno, nie? A później pozbierać to wszystko. Ja przecież zbierałem to później już turem, a na początku wiaderkiem, no to, to trochę żebym się nadybał, nie?
Trochę żem się nadybał, dobra. Jedziemy. Ech, nie powiem. <laughs> Robi to wrażenie. Możliwe, że tyle, ile już mamy posadzone, no to tyle mieliśmy posadzone w tamtym sezonie. No, coś około tego. W sumie tam, gdzie jest ten kamień z tyłu w oddali, no to przecież moja, moje pole jest, na którym było, na którym się będzie znajdować teraz soja. Taki dziwny płodozmian miałem. I dobra, co? Nawet nie odczu-, nie odczułam tego, że tu już osiemnaście <laughs> minut odcinka. Ja cały czas, nie wiem, no myślę, że to nie jest osiemnaście minut odcinka, tylko no to jest jakieś dziesięć piętnaście minut. A to je-, jednak, no kurde, to ten czas zapier... Jeszcze nie powiem jak. Dobra, tutaj sobie zostawiamy. Lecimy. No kurczę, ile tego, ile tych ziemniorów będę miał? Chyba będę musiał kupić jakąś przyczepę. <laughs> No bo kurczę, z tą jedną moją małą jeździć i z tą dużą, no to tylko dziesięć tysięcy litrów, nie? A tak jak nawalimy na przykład, yy, już przykładowe piętnaście tysięcy litrów byśmy mieli, yy, ładowność dwóch przyczep, że tutaj bym miał siedem i pół i tutaj siedem i pół, jak na, y, naszą dużą i jeszcze raz jedną taką dużą, to by kurde M T Z miał co robić w transporcie, a tak to sami widzicie. Sami widzicie. Tu będzie dosyć, no kurczę, ciekawe. Nie no, tutaj jeszcze <laughs> pikuś. No chyba, że uda mi się, nie wiem, zobaczymy, bo jak uda mi się wykupić, y, to, co chciałem kupić, czyli pole. Pole jak mi się uda kupić, no i coś tam skubnę jeszcze pieniążków, no będę musiał kombinować nad nową przyczepą. Chociaż nie powiem, bo jeszcze się zastanawiałem nad jedną rzeczą, a tą jedną rzeczą jest, y, zmiana kombajnu do ziemniaków na jakąś naszą polską Ankę, Ankę, znaczy no w sumie na siostrę tej naszej kopaczki, no trochę większą, no bo w Ance, wiecie, mamy gdzieś około sześciu tysięcy litrów zasypu, u nas mamy dwa, no to tak, yy, to dosyć, yy, śmiesznie.
Bo wiecie, no co chwilę trzeba się sypać. Nie można, no na przykład jak sezon temu robiliśmy, że tylko w jedną i w drugą się wysypywaliśmy. A ja bym chciał trochę sobie tym kombajnem pojeździć jednak. A nie co chwilę się wysypywać i tracić na to czas. Tak to bynajmniej raz, raz sobie, nie wiem jak to powiedzieć, raz, hmm, no raz nakopiemy i będziemy mieć od razu tą naszą dużą krypę, y, zasypaną. Drugi raz nakopiemy, no to już będziemy mieć ma mniejszą przyczepę, y, też zasypaną. Po tym jak przyjedziemy ze skupu, no to od razu roz-, wysypujemy resztę na małą przyczepę. Mamy ją zasypaną. Później tylko jeden zbiorniczek i mamy dużą, no i tak będziemy jeździć. To jest oszczędność czasu, no już wielka. A zwłaszcza, że tutaj chyba na tym save'ie mamy du-, dużo godzin. Dużo godzin przegranych. Nawet zaraz wam luknę zobaczyć. To cztery godziny na tym save'ie mamy. Na trybie normalnym. Takie typowe od zera. Yy, ruszyliśmy tutaj z kopyta. Bez cheatowania żadnego, ani nic takiego. No to powiem wam, że dosyć no, sporo zrobiliśmy te, w te sto godzin. Wiadomo, jakbym grał na łatwym, no to też inaczej by to wyglądało. Ta seria już by pewnie się dawno zakończyła. No bo bym zarobił <laughs> dwa, trzy razy więcej niż teraz. A ja chciałem jeszcze na trudnym grać tutaj, to już w ogóle by było śmiesznie. Chociaż w następnym sezonie, jeżeli będę miał z kim grać, no to chciałbym drugi sezon poświęcić. Znaczy, no wiadomo, już mam zaplanowane, kto będzie na tym drugim sezonie. No to już do tego dwu-, do Farminga dwadzieścia pięć już bym chciał <laughs> z tamtą serią dotrwać. No właśnie, dotrwać. Do Farminga dwadzieścia pięć już z tamtą serią zostać, znaczy z drugim sezonem Życia Młodego Rolnika, więc tam na pewno będę grał na poziomie trudnym i zobaczymy, jak to kurczę będzie szło, bo tam na pewno nie zacznę od takich maszyn jak tutaj zaczynałem, tylko trochę mniejszych. Nie no, w sumie podobnie, tylko hektarowo będzie się, no nie będzie się zgadzać i odcinki będą pewnie dłuższe niż tutaj teraz. No bo tam to będzie, oj, jak pojedziemy sobie z sześćdziesiątką trójką, z kibówką, zagonem orać dwa hektary, no to trochę nam zejdzie, nie? Albo uprawa, zasianie tego o koszeniu, to już nie wspomnę. <laughs> Nie no, to się jakoś wy-, wyczai. Bo specjalnie pod tą, pod drugi sezon już mogę wam zdradzić to yy, pół roku, no wiadomo, yy, pewnie we wrześniu albo coś takiego się pojawi drugi sezon. <laughs> No to już wam mogę coś tam powiedzieć, że mapa będzie autorstwa mojego i no będzie wzorowana na moim terenie, na którym się znajduję i tyle. <laughs> Nie mogę powiedzieć, że będzie to idealnie na moim gospodarstwie, no bo wiecie, jak ktoś będzie wiedział, yy, co to jest za teren i przyjedzie, a takiego czegoś bym nie chciał. Ja od razu mogę powiedzieć, że to jest tylko kujawsko-pomorskie. I tyle w temacie, dobra. A my mamy dwudziestą piątą minutę odcinka, a ja już was moim gadaniem nie będę za-, zanudzał. sześćdziesiątkę sobie ładnie, elegancko, ładnie, elegancko, yy, zgasimy. Tu właśnie wyłączymy chudy. Jestem w tym traktorze z jeansową kurtką. Chyba rudy, ale to tam mniejsza o to. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Czyli już niebawem, czyli w poniedziałek o godzinie piętnastej zero zero. Także ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.